Klaśnięcie jest dobre na początek.
Mam już wzbudzać w sobie ten entuzjazm, czy nie?
Tak.
<laughs> Już wzbudzaj.
Bo im będę miał więcej...
Sims cztery. Będziemy się mogli bawić, byli tancerze na scenie i to była moja gra życia, a drugą było Fragments of Him, w którym pokazali, że nie powinno się robić przygodówek w ogóle. Nawet ja tak mówię i mówię to wprost do kamery patrząc, że przygodówki są do chrzanu, do kitu. Dobra, a tak całkiem poważnie. Słuchajcie, miałem dzisiaj łzy w oczach, yy, zapowiedzieli Syberię trzy. Z Ben- Benoit Sokalem w roli... Yy,
Kim?
Benoit Sokal.
Kto to?
Weź zbliżenie, żeby po prostu widzieli jego kompromitację, bo to się w głowie nie mieści. Natomiast druga rzecz jest taka, że miałem godzinną przerwę i słuchajcie, całą tę godzinę przeznaczyłem na Battlefronta. Pokazali X-Wingi i TIE Fightery, które takie stare dziady, co tutaj siedzą właśnie w kącie, to mogą uznawać, że tam nie symulacja i w ogóle i w osiemdziesiątym piątym to... Nie, całkiem poważnie, słuchajcie, no po prostu chodziłem i jarałem się przez całe osiem godzin. Jezus Maria, najważniejszy news. W LEGO Avengers będzie nowy system walki. dwadzieścia pięć gier, im tylko dwadzieścia pięć gier zajęło, żeby stwierdzić, że to
Już przestałem nagrywać, przykro mi. Teraz Alex.
E, zacznę od Battlefronta, który, który generalnie e, jest zarąbisty poza walką kos- e, przy pomocy myśliwców, e, która jest niestety badziewna.
nowa animacje!
E, niestety, zacznę od rozczarowań. No to był pokaz Hitmana, na którym nie pokazali za wiele nowego niestety. Ja się nastawiałem na coś więcej. Nadal gra wydaje się, że będzie zarąbista. Yy, wszystko na to wskazuje, no tylko chciałem coś więcej, a było mało. Najbardziej zarąbista rzecz to pokaz yy, H T C Vive, yy, Vive, yy, tudzież Stream V R, czyli jedynej wirtualnej rzeczywistości, w której można chodzić i faktycznie można chodzić. Yy, nie żygałem. No, zarąbista rzecz, tylko absolutnie nie do gier. A co jeszcze ciekawego miałem? Aha, no konferencja Blizzarda dzisiaj, na której... Yy... O Boże.
I w dodatku w LEGO <laughs> będzie można, jak w LEGO Beyond Gotham, zmieniać stroje. Iron Man ma ich sześć.
No dobrze, więc wracając do konferencji Blizzarda, na której mówili o swoich wszystkich grach oprócz Warcrafta, bo Warcraft, World of Warcraft oczywiście. Konferencja jest jutro, więc dzisiaj nadal wiemy tyle, że jutro coś powiedzą, nie wiemy dokładnie co. No to mówili, że na przykład w Hotsie dodadzą nową postać, nową arenę i nowe skiny do starych postaci, a w Overwatchu, w którego i tak nikt nie może jeszcze zagrać z normalnych ludzi, dodadzą jedną postać i dwie mapy. No i to takie newsy Blizzarda niestety.
I ja chciałem tylko dodać, że to, że te łóżka wyglądają, jakby były złączone, to jest tylko złudzenie optyczne i one nie są złączone, czy też nie będą złączone niebawem. Ale na potrzeby filmów, żeby niektórzy komentujący mogli się zastanawiać, zostawiamy je takie. Kamilu?
A ja będę monotematyczny. Mam takie coś. I tyle mam do powiedzenia generalnie.
Nie, nie, jeszcze się musisz pochwalić tym, że jako jedyny z dziennikarzy...
Tak, jedyny z dziennikarzy, przynajmniej do popołudnia y, pokonałem bossa, który kończył prezentację. Więc no.
Ale powiedz tą historię, bo uwielbiam ją słuchać. Trzy razy dzisiaj to za mało, więc dawaj.
Przeczytacie o niej w najnowszym numerze Actiona na pewno. Poza tym udało mi się zobaczyć, że Scalebound i nie, nie, niestety nie jest to gra, dla której kupię Xboxa One.
Bardziej ten, bardziej... Dziękuję ci, Alex, dziękuję. Mam nadzieję, że będziesz mógł robić te efekty później sobie podczas montażu.
Nie, nie dam rady.
Dying Light wyśmienity? Czemu nie? Podobne, powiedzmy, połączenie. Czemu patrzysz na mojego Kermita? Dying Light bardzo sympatyczna, sympatyczny dodatek, ale ja jestem, byłem zdecydowanie bardziej podekscytowany Mirror's Edge'em, który mnie, Alex, naprawdę, który mnie osobiście bardziej ciekawi ze względu na to, że jakoś bardziej mi odpowiada ten taki sztuczny, dziwny świat Mirror's Edge'a niż brudny Dying Lighta, taki ukurzony. To, co jeszcze a propos brudnych i ukurzonych światów oglądałem, to Homefronta, który to był już nawet, miałem możliwość pogrania sobie w tę grę. Wpuść...
Tę grę? Przepraszam.
Jak powiedziałem według ciebie?
Powiedziałeś tą grę.
To mamy to na nagraniu i zobaczymy w takim razie, jak powiedziałem. Ja już się wykończyłem, wykończony jestem pod każdym względem. Możesz mi na Kermita znowu...